Do tej pory wsparcie naszego środowiska high-techowego dla Ukraińców było regularne i bardzo zażyłe. Zażyła współpraca nas łączyła. Natomiast od tych kilku dni, kiedy trwa wojna, zupełnie zmieniliśmy, wywróciliśmy wszystko do góry nogami i zajęliśmy się tylko i wyłącznie pomocą tym startupowcom, którzy są wciąż na Ukrainie, nie mogli przyjechać do Polski. No i szczerze mówiąc, dość ordynarnie i pewnie mało kreatywnie, ale uznaliśmy, że pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. Najważniejsze jest to, żeby zebrać środki i wysłać je na Ukrainę. No i jako środowisko startupowe wszystkich organizacji, które zajmują się innowacjami, wynalazkami, komercjalizacją tych ciekawych modeli biznesowych, skupiliśmy się wokół Polskiej Akcji Humanitarnej i uznaliśmy, że ta super dobrze rozpoznawalna organizacja, która ma najlepszy network na Ukrainie, może nasze pieniądze tam przekazać w sposób taki optymalny i bardzo efektywny.
Startupy dla Ukrainy.pl jest to współpraca, kolaboracja, społeczność już tak naprawdę firm i organizacji wspierających startupy, które zdecydowały się kilka dni temu na to, żeby wesprzeć akcję humanitarną Polskiej Akcji Humanitarnej i tworząc portal startupy dla Ukrainy.pl, na którym można wejść i przelać pieniądze w różny sposób dzięki platformie Się Pomaga.
Wielu founderów jest na bieżąco zaangażowanych w walki na froncie. Zapytaliśmy też, jakie mają plany, czy w jakiś sposób odnajdują się w obecnej sytuacji. Wielu z nich jest zdeterminowanych, żeby pozostać na Ukrainie, żeby kontynuować swoje biznesy, no i żeby bronić swojego kraju, swojej ziemi. Ale w dużej mierze zdają sobie sprawę z tego, że kiedyś wojna się skończy. My też to wiemy i mówimy im o tym, że to właśnie oni będą tymi, którzy ten kraj będą odbudowywać ze zniszczeń wojennych. Dlatego istotną rolę pełni tutaj nasz projekt Polish Ukrainian Startup Bridge, ponieważ będziemy starać się dla nich znajdywać jakiekolwiek fundusze, które pomogą im przetrwać najbliższe miesiące i w momencie, kiedy wojna się skończy, żeby mogli wrócić do rozwoju swoich projektów i kontynuować rozwój biznesu.
Będziemy też prawdopodobnie próbować szukać zatrudnienia dla rodzin tych founderów, jak również różnego rodzaju rozwiązań, które produkują inne startupy, a które mogą rozwiązać bolączki, które dotykają dzisiaj Ukrainę.